W Urwisowie słońce świeci, to kraina jest dla dzieci. W czarodziejski świat się zmienia, tu spełniają się marzenia. Gry, zabawy dookoła.
W maju cudnie pachnie bez, nie daje spać, aż się w głowach kręci nam. W maju cudnie pachnie bez, cały chcę ci dać.
Majówka, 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 nad głową fruwają motyle. Majówka, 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 wyłączmy komórkę na chwilę. Majówka, majówka, majówka.
Taki dzień się zdarza raz, tylko raz i więcej nie. Jak zatrzymać czas, jak zatrzymać ten najpiękniejszy w życiu dzień? Taki dzień za...
A teraz kupujesz za dużo. Bardzo dobrze. No, a teraz kupujesz za dużo. I później czasami na siłę jemy te małe na obiad. No szkoda wyrzucić.
To nie wiem, że koleżanka straci.
Nie, ty, no nie śmiej się, ja się śmieję tak, że 3 lata temu to ty wszystkich mieliśmy. A teraz te kupujesz tyle, że...
Koło.
W zeszłym roku było na i jedny małe ziemniaki, a mundurka my zrobili i je. Chcesz ciastka? Ciastka nie ma żadnego.
Dobrze wyglądało.
No. W sumie nie szłeś.
Asia,
Sławek i Danka. Danka zaś też cały miesiąc. Weksi!
Nie wiem.
Ale bo bliżyj chałupy, ale to.
Ale wiesz co, już się przyzwyczaiłem.
Bo to już je moja młodo, bo staro już nōm zdechła. No już tak ten. Ja, a chcieli my to też zaś postawić, no ale już powiym ci, no, już ma 4 lata, czy tego, no.
No moja babcia.
No ta już była na Zolytach, no.
Ty, ale Asia dała, z Asi mi to dać chyba.
Ja, to Ale co dała?
No.
Kupiła.
Ona chyba inny mŏ.
Ona, ale nie, ale ona niy mŏ. Ona jest zdechła.
No, ale miała.
Kiedyś tak.
No. No, ale to było chyba sztuczne na to.
Możliwe. No. No, no, no. Ale teraz niy ma, bo jej zdechły i chce kupić zaś takigo. Ja mówię, no ale tam z Łokowa, ale niy wiym, bo to mi zostały te trzy, a no, no, no. To ta Marianna.
No, no.
Dzień dobry. Dzień dobry. Jedziesz czy nie jedziesz?
Jestem na tym, bo cię tak ciągnie.
Tamta jest ciężejsza i tak mi się nie dźwiga, a
ta się dźwignie i wszystko.
Ale już pod pachę jōm wziōn, ta do izby wjechoł.
Tam jest większa krowa.
Dobra. Tak się zaczynają te drzewa zielenić, ale jakoś się nie umie robić. Tak jakoś długo, tak ciężko. Dzisiaj było zero. A wczoraj rano, jak byłem po nocy, wczoraj? To przywagałem.
Ja.
Ale to też mogło być koło jednego, nie?
Taki dzień się zdarza raz, tylko raz i więcej nie. Jak zatrzymać czas, jak zatrzymać ten najpiękniejszy w życiu dzień? Taki dzień za...
Wiosna, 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 ach to ty.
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 Dni mijały coraz dłuższe, coraz cieplej było u mnie, coraz lżejsze miała suknie, lekko płynął wiosny strumień. Wreszcie nocy raz czerwcowej zobaczyłem ją, jak śpi.